Jeżeli jesteś jedną z tych osób, które chociaż raz w swoim życiu pod zdjęciem, pod filmem osoby, którą znasz bądź nie, anonimowo bądź nie, skrytykowała czyjś wygląd, pracę, zainteresowania, styl. Wstydź się. Wstydź się. Przez to, że to napisałaś, napisałeś, czujesz się lepiej? Spójrz tak na siebie. Tak wiarygodnie. Jesteś idealna? Jeżeli tak uważasz, to też jest coś nie tak. Ale ile hejtu, jak hejt może wpłynąć na osoby wrażliwe. Czasem nawet wydaje się, że nie są wrażliwe, ale trudno nie wziąć do siebie słów jesteś obleśna, to co robisz jest słabe, albo wcale się nie wyróżniasz, jesteś gruba. No cokolwiek, co jest toksyczne, złośliwe, wredne. Po co w ogóle pisać coś takiego? Zachowaj to dla siebie. Kurde, nie rozumiem tego. Ja też zdarzy mi się coś zobaczyć i sobie pomyślę, o kurna. Chociaż staram się coraz mniej tak robić, bo wiem, jak mnie bardzo to dotyka i ile razy ja coś usunęłam, ile razy ja czegoś nie zrobiłam, tylko i wyłącznie z tego powodu, że ktoś napisał mi jeden, wystarczył jeden komentarz, który w jakiś sposób mnie chciał upokorzyć, zranić. No. I ja nie jestem sama w tym. Jest bardzo dużo osób i bardzo dużo osób teraz to ogląda, które tak zrobiło. Brak mi słów. Nie potrafię tak zrobić i To jest naprawdę niski poziom. Ciekawe, ile ty się zdecydowałeś w życiu zrobić, spróbować, zaryzykować, starasz się wyglądać, zarabiać, odpowiadać normom przyjętym. Kto te normy wymyśla? Nie wiem, ktoś chce siedzi, a teraz będzie modne to, a teraz będzie fajnie zachowywać się tak, gadać tak. Czasami się zastanawiam, czy lepiej by nie było, gdyby w ogóle tych komentarzy nie było. Tych serduszek. Po prostu, żeby nie było możliwości dawać możliwości tym trollom do rozpisywania i wyrzucania tego mułu z siebie. Kto pierwszy nie zrobił czegoś takiego, niech pierwszy rzuci kamień. Ile pięknych osób, ile pięknych talentów, ile cudownych, <clears throat> mądrych ludzi nie zrobiło krok do przodu przez takich ludzi, którzy ich zablokowali, skrytykowali, pojechali po nich na dzień dobry. Lepiej się ugryźć w język, niż pisz cokolwiek. Po prostu scrolluj dalej, po prostu bądź anonimowy, tak jakbyś był duchem obecny, a fizycznie po prostu nic nie rób najlepiej. Jak masz coś powiedzieć, to niech to będzie coś lepszego niż cisza. I to jest mój apel.